Siema, przed zaczęciem filmu chciałbym was zachęcić o zasubskrybowanie kanału, bo zauważyłem, że wiele z was mnie ogląda bez subskrypcji, a to jest dla mnie ważne, ponieważ to dla was tylko zwykłe kliknięcie, a dla mnie to dużo znaczy, a można też odsubskrybować kanał, co nie? Zapraszam was do oglądania.
Dziś nadszedł dzień prawdy. Być ninja to nie tylko walczyć, ale być mądrym, szybkim i gotowym na wszystko. Przed wami test, który pokaże, czy zasługujecie na miano prawdziwych ninja.
Łatwizna, co tam dla nas parę przeszkód.
To coś więcej, Jay. W nigdy nie daje prostych zadań.
Jaj, przestań żartować, to nasza szansa, by pokazać, że naprawdę jesteśmy drużyną.
Mam nadzieję, że twoja pewność siebie cię nie zgubi, Jay.
Test wymaga współpracy. Jeśli jeden zawiedzie, zawiodą wszyscy. Gotowi? Prawdziwy ninja musi być zwinny jak wiatr i szybki jak błyskawica, udowodnijcie to.
Zobacz, kto tu rządzi.
Musimy zsynchronizować nasze ruchy, Lloyd, przejmij dowodzenie.
Dobra, Nya, idź pierwsza i pokaż drogę.
Być ninja to nie tylko walka, rozum to twoja najlepsza broń.
Dobra, skupmy się, każdy ma swoją rolę.
Mów za siebie, Lloyd, ja mogę po prostu rozwalić te drzwi.
Kai nie psuje wszystkiego. Chodź, pomóż mi z wodnym symbolem.
A co z moimi błyskawicami?
Lloyd, twoja wiedza o przeszłości ninja może być kluczem.
Mocą, która w tobie drzemie, jest zieleń. Jaki jeleń? Ogień, lód.
Użyjmy nasze moce żywiołu.
Udowodnijcie, że potraficie walczyć razem. Pokażcie mi, kim naprawdę jesteście.
Dobra, skupmy się, otoczymy go.
Pokazaliście współpracę, odwagę i spryt. To jest duch prawdziwych ninja. Ale pamiętajcie, droga ninja nigdy się nie kończy.
Razem pokazaliśmy, że możemy wszystko, ale musimy pamiętać o współpracy.
To co, świętujemy? Pizza dla mnie?
Aż do twojego kolejnego upadku, Jay.
Lost in the unknown, so much to see. We are brave, we fight for what we believe. Feel the energy all in within, rising to The top, yeah. We're the fire burning, feel the heat rising like a dragon. We ain't weak, push us down, we get back on our feet together. We will rise.